Hejka wszystkim, ja jestem Kht Amber i zapraszam Was do oglądania. W dzisiejszym odcinku będzie trening na moich koniach. Dawno już nie trenowałam, więc myślę, że się przyda. Najpierw sobie pójdę taką rozgrzewkę tutaj z właśnie Carmelkiem. Jego outfit taki ołowie właśnie, ołowie autorstwa mojej koleżanki. E, tutaj ma jeszcze taki zielony naczółek oraz zielone wózki. Jest ogólnie bardzo, bardzo cieplutko. Zrobię sobie taką sesję zdjęciową, po prostu ja kocham ogólnie robić zdjęcia. A więc robię sobie sesję zdjęciową i zaraz do Was wracam. Ogólnie robię sobie zdjęcie w takim pamiętnym miejscu, ponieważ na tym miejscu też była robiona sesja dla, dla czokoleta. Jak mi wleciał, ała! Tu jest rzeka, ja się wystyga tutaj wchodziłam na to drzewo i ja dosłownie myślałam, że on już wpadł do wody. Dosłownie. Właśnie idziemy na pole. Ale jeszcze nie wiem, czy pójdziemy na pole, czy gdzieś indziej. Nie mam pojęcia, może pójdziemy na pole. Nie wiem w sumie. Gdzie jest moja przeszkoda? Ona powinna być tutaj, a nie ma jej tutaj. Gdzie ona jest? Bo nie myślałam, że tutaj na polu będzie zimno. Będzie by wiatr, nie? Ale to jest serio. To jest taki upał.
Jak? Jak? Dobra, a więc już skończyłam trening. E, teraz idziemy już do lasu. Zrobimy jeszcze jakieś zdjęcia oraz... I to będzie szukanie jajek z hobbyhorse'ami. W ogóle była też taka szybka zmiana outfitu. Taki halterek ma i takie wodze, ponieważ to są bardziej kolory takie właśnie wielkanocne. Więc to zmieniłam. One są takie malutkie, wiecie, więc będzie trudno trochę znaleźć. Ale no. Teraz ja będę tutaj chodzić po... E, po z, e, zamyka, zamkniętymi oczami. Będę je rozrzucać, potem będę je znajdywać. Chyba szukamy jajek. Najgorsze jest to, że ja jestem ślepa. Ich nie widzę. O, mamy jedno. Mam jedno. Konik zleci z kija. Muszę ten kijek domocować, bo jakby ja mu zabieram, oddaję i potem jest tak, jak jest. Konik spadł. Najgorsze będzie to, jak ja tych jajek potem nie znajdę. To będzie przypał lekki. O, mam jedno. Mamy tutaj jedno. O. Dobra, jemy je, dobra. Ogólnie to ja te jajka już jadłam. I ogólnie one są w tych samych smakach. Jakby są różne kolory, ale nie ma tych samych, nie ma różnych smaków. Trochę na minus, bo ja kiedyś jadłam takie, że były truskawkowe, były czekoladowe, były jakieś jabłkowe, jakieś yy, czereśniowe. Fajnie też były. Ale dobra. No więc to wygląda w sumie tak jak Kinder Niespodzianka. Rozgryzam to. Dobre. Ale krem w środku jest taki lekko sztuczny. Jakby czuć chemię, ok? Czuć chemię. Dobra. Mamy jajko kolejne. Mamy. No i widzę, że jest trzecie. Czemu ja nie kupiłam większych tych jajek? Hmm. Ale gorsze będzie, jak ja je zgniotę teraz. Albo jak będę miała jakiegoś kleszcza. Nie ma.
No nie mamy. Widzowie, dajcie znać, czy wy gdzieś tutaj widzicie jajko. Bo ja nie. No tu gdzieś pod drzewem. Nie. Mam tylko jakieś kleszcze. Nie ma jajek. O, mam, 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 mam. Mamy. Dobra. O, mam kolejne jajko. To chyba jest teraz czwarte. Chyba czwarte, tak? Chyba czwarte. Albo piąte. Nie mam pojęcia, które to jest jajko. Ale chyba czwarte. Dobra, szukamy. Było osiem jajek. Jeszcze nie ma żadnych jajek. No tutaj chyba żadnych nie ma. Może zobaczymy tam dalej jeszcze. Ła. Ła, prawie się zrobiłam. O! Nie ma. Gdzie ja je rzuciłam? No, polecam, naprawdę polecam rzucać tak jajkami, że nie da się ich znaleźć. No, ja sobie mam cztery i pozostałych nie ma. Gdzie one są? Znalazłam piąte jajko i mam biedronę. Poszła sobie ode mnie. No. Mam pięć jajek. I nie mam pojęcia, gdzie ja je rzuciłam. Pozostałe. Uff. Myślałam, że to będzie prościutkie. Ale jednak chyba takie nie jest. Nie mam pomysłu, gdzie mogą być te e, trzy jajka. Najgorzej jest to, że ja je rozrzuciłam po prostu losowo wokół siebie. Myślałam, że to będzie łatwe. Ale no, no, no nie jest takie. A ja się boję, że na przykład jakiś pies przyjdzie i zje to. A no psy nie mogą za bardzo jeść czekolady. Więc no, tak trochę słabo. A w sumie tych jajek tutaj to jest niemożliwe, że ja, żebym ja je znalazła. Niemożliwe. Jakby no... No i to nie widać dosłownie. <laughs> Co ja to zrobiłam w ogóle? Ale mam darmowy krosik. Ała. No nie ma no, tych jajek, nie ma. Trudno. No nie ma no. Trudno, może jakiś pies tego tego nie zje. Miejmy nadzieję. Nie ma ich po prostu. Może ja nie zauważyłam, jakiś pies już je zjadł? Może.
Dobra, ogółem ja tamtą część filmiku nagrywałam w Wielki Wtorek. Teraz tutaj dogrywam to w Wielki Czwartek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I papatki!